W zeszłym roku wyszło tak, że akurat drużyna wybrana przez publiczność nie dostała się w ogóle do finału. Także zupełnie różna, odmienna ocena, jeżeli chodzi o publikę i jury.
Pytanie, kto się nie znał.
No tutaj <laughs> już jakby...
No chodź do nas.
Ale gdzie tu, tak?
Tu, możesz tu sobie stanąć też.
W środek chodź, no w środek.
No to widzicie, mamy ze sobą dwóch organizatorów. Jest z nami Ilonka.
Tak, to ja, Ilona Seryło. Miło mi.
Jest z nami Szymon Szymonsy.
Cześć.
<laughs> To było długie.
Ja.
Powiedz, co będzie się następnego dnia działo.
Ale wiesz, powiem Ci, jutro są drugie Mistrzostwa Polski Gelato Poland, lody rzemieślnicze, niezależne, to jest ważne. Następnego dnia mamy czwarte Mistrzostwa Polski na pralinę. Super konkurs, to jest taki nasz, wiesz, sztandarowy.
Czy możecie zwiększyć ilość pralin, żeby się wszyscy najedli?
Ja myślę, że to może być trudne z racji na to, że to są rzeczywiście takie praliny, które no, są rzadko spotykane, więc nie wiem, nie sądzę, żeby wszyscy się najedli. Ale zależy, ile osób przyjdzie.
Ja myślę, że to wymówki są.
W trzeci <laughs> dzień, w poniedziałek, mamy konkurs uczniowski, drugi konkurs z chlebem pachnącym. Uczniowie szkół będą przygotowywać śniadanie. Będą piec, robić kanapki.
Czyli mamy nie jeść śniadania.
Nie, w ogóle macie nie jeść, bo rzemieślnik z boku ma przez 3 dni tyle jedzenia. On zresztą sam się tytułuje, że głodny nie wyjdziesz.
My to sprawdzimy.
Bardzo proszę, ja myślę, że Mirka już chyba nie ma, ale może zaprosić na stoisko.
To co, to może teraz Szymon opowie, co będzie się działo jutro.
Jutro startujemy o godzinie 8 odprawa z zawodnikami. Około 9 startujemy pierwsze dwie ekipy. Losują najpierw temat. Oczywiście te tematy znali wcześniej, ale tych tematów było na tyle dużo, że no myślę...
40?
Tak, 40 tematów, także no jak ktoś chciał, to się przygotował lepiej albo gorzej. Natomiast drugim utrudnieniem jest to, że mieliśmy tutaj bardzo fajnie skompletowaną całą biblioteczkę, jeżeli chodzi o surowce. I jeżeli chodzi o te surowce, no to też zrobiliśmy takiego troszeczkę psikusa. Część surowców, które były na liście, część jest, trochę więcej jest, no tam jakichś pojedynczych nie ma, więc tak naprawdę stawiamy też troszkę na taką kreatywność i żeby tutaj coś się zadziało, nie?
Nie ma. Jak będzie wyglądało ocenianie?
Ocenia jury, mamy 6 członków jury. W tym roku fajnie, bo przyjeżdża jeszcze Rosario z Włoch, także to jest no, aktualny mistrz świata z zeszłego roku.
To jest jakiś mistrz, tak?
Oprócz tego mamy obserwatorów z Włoch, którzy będą tutaj patrzyli, czy ten konkurs jest dobrze zorganizowany, czy jest jakość odpowiednia i jest szansa, że będzie to jakaś eliminacja później do kolejnych etapów. I jury ocenia tak naprawdę smak, ocenia teksturę, ocenia też pracę na stanowisku, kreatywność. Także tutaj mamy kilka takich ocen. W tym roku ustaliliśmy też, że w związku z tym, że mamy parzystą ilość jury, jest jedna osoba więcej, będziemy odrzucali skrajne oceny. Ja to się śmieję, tak jak w skokach narciarskich troszeczkę. Odrzucimy dwie skrajne oceny, żeby ten wynik był jeszcze bardziej miarodajny.
Słyszałem, że kibice też mogą oceniać.
Tak, pierwsza runda kończy się degustacją dla całej publiczności, także serdecznie zapraszamy i publiczność głosuje, wybiera swojego zwycięzcę, tak?
Chyba dlatego też dostawimy krzesełka jutro.
Będzie was dużo, to naprawdę będziemy mieli co jeść.
No.
Jeżeli chodzi o wielki finał, no to jury bezpośrednio przed finałem ma taką przerwę, to jest przerwa właśnie, w której robimy tą degustację i w czasie tej przerwy naradzają się i wybierają trzy produkty, które obie drużyny na dwóch stanowiskach dostaną w finale, które muszą wykorzystać. Tych produktów nie znamy na ten moment.
Tak zwany mystery box.
Taki mystery box i tak naprawdę no dzisiaj nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co tam będzie, no bo to jest wybierane dosłownie przed samym finałem.
Czyli to jest cały czas tajemnica.
Tak, i tutaj no, w finale zawodnicy muszą się wykazać właśnie tą kreatywnością, no i muszą jakoś to do środka upchnąć, tak? W zeszłym roku to było mascarpone i biała czekolada i marakuja. I wbrew pozorom nie jest to takie proste, żeby zrobić te lody tak, żeby te wszystkie trzy produkty były wystarczająco wyraźne.
Bardzo dziękuję. To co, przychodzimy jutro na lody.
Tak, serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Dziękuję.
Dziękujemy.